Witam na bzDrive. Otrzymałem do naprawy Opel Crossland 2021 rok 1.2 PureTech ze sterownikiem silnika VD56.1. Ten silnik i sterownik były również montowane w autach grupy PSA. Samochód przyjechał na własnych kołach, ale miał problem. Brak mocy i nierówna praca silnika. W sterowniku silnika wisiał błąd P0612, obwód sterujący przekaźnikiem modułu FIC, moduł sterowania wtryskiwaczami. Z tego co zrozumiałem, moduł FIC jest zintegrowany ze sterownikiem silnika. Błąd dawało się skasować, ale wystarczyło włączyć zapłon, żeby natychmiast wrócił. Pierwsze co zrobiłem, to sprawdziłem wszystkie zasilania i połączenia według schematu. Nie znalazłem żadnych problemów. Drugim krokiem było otwarcie sterownika. Odczytanie oryginalnego programu za pomocą programatora MultiProg i wizualna kontrola płytki. Sterownik wyglądał jak nowy, brak jakichkolwiek podejrzałych śladów. W celach diagnostycznych usunąłem błąd z map, ale silnik nadal pozostawał w trybie awaryjnym, mimo że kontrolka na desce już się nie zapalała. Doszedłem do wniosku, że problem jest elektroniczny, a nie programowy. Chciałem kupić inny sterownik do klonowania, ale znalazłem informację, że nie da się sklonować ani usunąć IMO. Ostatecznie zapadła decyzja, żeby zwrócić się do autoryzowanego serwisu Opla, gdzie uznali wewnętrzną usterkę sterownika i zaproponowali jego wymianę. Ciekawi mnie, czy ktoś z widzów miał już do czynienia z wymianą takiego sterownika? Jak rozwiązaliście ten problem?